Dzień dobry widzowie, witam was w pierwszym odcinku Rapidów po przerwie. To jest bodaj 53 odcinek, ok. Szybciutko sprawdzam sobie datę konta oponenta, konto sprzed roku, więc sobie gramy. Wydarzyła się rzecz klasyczna jak na moje nagrania, czyli zwłaszcza po przerwie, kiedy wracam nieprzyzwyczajony, czyli nie włączyłem nagrywania i zagrałem partię. Już taki zadowolony z siebie, że mam odcinek. Patrzę i tu okazuje się, że odcinka wcale nie ma. Także klasyczek. Obrona francuska, wariant wymienny. Także co? Będzie poza tą partią jedną, będzie jeszcze analiza partii poprzedniej. Także tak. Bicie. Bicie, bicie. Nastąpi kolejne bicie. No, klasyka Francuza wymiennego, że nie dzieje się tu nic mega niezwykłego. Zaatakowałem. Zostawmy gońca tędy. Jak zagra tędy, to sobie ustawić tędy skoczka. On mi zagra F3. Skoczkiem mogę... Może lepiej nie grajmy tutaj skoczkiem. Teoretycznie jakbym bardzo chciał, to bym mógł już powtórzyć. Czy chcę powtarzać? No, zróbmy inaczej. Zbijmy i zagrajmy teraz tu koniem. Jak zagra tak, tak, to sami tu ma bardzo osłabiony punkt. Teraz mogę dążyć do C5. Ok? No, to my się trochę osłabimy, ale zagram tak. Idea tego ruchu jest taka, że będę miał przepotężnie zbudowane centrum i będę naciskał tędy. Ok, spodziewałem się tego, no bo no, to mi się wydawało logiczne. Teraz się przestawimy tędy skoczkiem. Nabicie bije gońcem. Mam tu spoko przekątną, ok. Ja zagrać wieża B8, naciskać pionka. Wieża bije, to tutaj bije. Ok. I zagram taki ruszek jak wieża B7, żeby tutaj się wszystko broniło. Co, może goniec G5, żeby wymienić gońca i wykorzystać jakieś tutaj możliwości. Ok, nacisnę mojego pionka. No to hetman na B6, bo to też była jedna z idei przestawienia tutaj wieży, żeby broniła gońca. O nie, podstawiłem! Jestem kretynem, podstawiłem. Postawiłem jako ostatni leszcz.
Podstawiłem jak ostatni leszcz. No i co? Bez figury i bez jakości zostaję w tym wariancie. Ale żem zagrał. Hu, hu, hu. Ale to zrobiłem. Normalnie mistrzostwo świata. Teoretycznie powinienem już poddać. Ale ja nie poddam. No dobra, no. <laughs> Odwaliłem jak ostatni debil. No zdarza się. Trzeba więcej myśleć. No i widzicie, klasyczne rozkojarzenie tym, że ja już odcinek nagrałem, już byłem z myślą, no już dzisiaj więcej partii nie zagram. No i ziup, podstawka. Aha, jeszcze chciałem tutaj podstawić. Nie, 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 aż tak to nie zamierzam podstawiać. Zagrajmy H6. No, pozycja już jest opłakana, jakby. Nie będę mówił, że nie. Ej. Jak zagram koniem tu, to pewnie mi go konia mi łapiesz, ta? No ta. Więc jestem zmuszony wymienić kolejną figurę. Trochę lipa. Lipa, nie powiem, że nie. Okej. Obronimy tutaj sobie. Próbujemy zagrać tu, nacisnąć tu, nacisnąć tu. Przeciwnik obroni, zagram tędy. Tak czy siak wjadę tu. Tu, tu. No, zagrajmy wieżę G6. No, zagra szach, król H7. No, pozycja jest przegrana. No, ale jeszcze pogramy sekundkę. W tej przegranej pozycji bez figury. Także jak widzicie, 2-3 stanie niekoniecznie muszą umieć grać w szachy. Czasami podstawiam Nie, no jestem tak zły na siebie. Jak można tak prosty motyw podstawić? Jak tak można? Okej.
Grajmy tędy. A, może zagra... Dobra, nie zagrał tak jak myślałem, że zagra. Myślałem, że zagra tędy. Wydawało mi się to logiczniejsze niż to, co zrobił. Ale to pewnie to, co zagrał, też jest spoko. Tak, tak. Mogę zagrać tędy, on zagra tędy. Ja się cofam. Tak zrobimy. Tu, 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 tu. No nie popisałem się. No idea jest taka, że grożę tym i tym. Znaczy, no grożę, nie grożę, potem. No teoretycznie mam to, to, to. W sumie skoczek nie ma gdzie sensownie odchodzić. Znaczy to i tak będzie przegrana, bo to będzie nadal wieża mniej, znaczy lekka mniej. Okej, przeciwnik powtarza, no to ja też sobie powtórzę na razie. Czyżby przeciwnik brał remis? To by było trochę dziwne. Dobra, teraz nie mam tego? A nie, bo dostanę mata. To mata wolałbym jeszcze nie dostać. Zatem co mogę zrobić, żeby mata nie dostać? Mogę poświęcić wieżę i gucio z tego mieć. Mogę zagrać tutaj, szach, tutaj, szach, tutaj. No i co? Dobra, jeszcze raz. Tutaj. Teoretycznie tak, tak, tak. A to on ma tak. I na bicie tu ucieknie mnie tu. Tutaj, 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 tutaj. To może nie tak. Martina, to też masz. No to tu idę. No, muszę zagrać tędy. Kurde, ja już myślałem, że remis weźmie. <laughs> I się ucieszyłem.
No i dobra, i pytanie brzmi, czy mogę grać tędy, tędy, tędy. Dobra, spróbujmy. Okej. A, bo zmieniasz hetmana. Oj to. To nie pykło. No dobra, to pozycja już jest totalnie przegrana. Szkoda. Mhm. No bo niestety cały czas problem jest taki, że jak zagram tu, to mi wisi mat. Jak zagram tu, szach, tu. No, zróbmy tak. <laughs> No ale partia taka niezbyt fajna, sympatyczna. Okej, grozi mi tutaj. Jak zagram tędy, przeciwnik zagra tędy. Ja gram tędy, przeciwnik bije. Ja biję. Co, przeciwnik nie ma szacha? Dobra. Próbuję. A, ma szacha tędy. No i tu. A, zagrałeś tak? Ja tędy? Wisi skoczek? Nie widzę szacha. Jak skoczek odejdzie, to wisi mat? Okej, mat wisi.
Jak zagram tędy, tędy, tędy. No czekaj. Tędy, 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 tędy. Tu, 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 tu. No dobra, próbuję. Póki jest taka konfiguracja, no to nie do końca wiem, jak to przeciwnik ma obronić. Okej. Przeciwnik zagra tu szacha. Czekaj. Mogę zbić tutaj. Jak zbiję tutaj, to co mi grozi? Szach. Tutaj. Bicie. Tutaj. Szach. Tutaj. Bicie. Czy ja tutaj nie mam minimum remisu? Wydaje mi się, że mogę zbić. Tak, tak i tu się zasłaniam. Wygrać tego nie wygrywam nigdy. Czekaj. No. A, mata podstawiłem. Dobra, jestem kretynem. Zapomniałem totalnie, że tu jest mat. No i to jest zła partia była. Strasznie zła partia była. Ale jak widzicie, po rankingu poprzednią wygrałem, więc... No i szkoda. No trudno. No, robiłem przegląd i analizę. Najpierw szybciutko przejdziemy po partii, w którą wygrałem i nie nagrałem dla was. Była to partia w obronie sycylijskiej, wariant Canal Attack. Tutaj nie pamiętam, roszadę miałem robić, ok. Zagrałem sobie taką jakąś ideę. To sobie pograliśmy trochę w szaszki. Tu mogłem bić. Zakładam, że bicie, bicie.
I teraz koń tutaj. Szach, a i mam D5. No to tego nie widziałem w partii. A fajne. Fajne jest to je lepiej. Zagrałem goń C3. Poszło tak. H3. Tutaj jakieś przeoczenia powinienem robić roszadę. Zagrałem na ala widły i tutaj było troszeczkę problemów z utrzymaniem pionka. No i sobie tak pograliśmy w szaszki, ja próbowałem jakoś przeatakować. I tu źle zagrałem. Goniec A3 mogłem od razu. Goniec A3 mogłem od razu. I tutaj się nic nie działo. Żadne takie ruchy nie są dobre. Następuje bicie, bicie i szach. Trącony. No tego nie widziałem, zagrałem hetmana 5. I się okazało, że kurde są kłopoty. Tu się w ogóle okazało, że tutaj mata nie ma. Wydawało mi się, że tu jakiegoś mata dostanę. Hetman 1. No i tu pozycja była przegrana ze względu na to, że po kilku tych wymianach no po prostu tracę figurę. Jeszcze tutaj popróbowałem. Szacha, odszedł na tak, wymieniłem. No i to jest po prostu pozycja przegrana. Tutaj zagrane G3, żeby mnie tam nie zamatował jakoś losowo. Że skoczek tutaj mat. Poszło tak, tak. No pozycja jest totalnie przegrana. Zbiłem pionka, a no, tak jak mówię, pozycja jest totalnie przegrana. Jeszcze do tego miałem gorszy czas. Zaatakowałem skoczka. Przeciwnik, nie wiem o co mu chodziło, ale podstawił konia, zbiłem. I po dwóch ruchach w pozycji równej, choć się troszkę myślałem że przegranej, przeciwnikowi wywaliło internet i wygrałem partię. No, nie była to dobra partia. A jeśli chodzi o następną grę, to tutaj trzeba powiedzieć, że przeciwnik zagrał świetnie, a ja zagrałem raczej przeciętnie. No, mieliśmy obronę francuską, wariant wymienny. No szkoda tej durnej podstawki hetman B6, bo to hetman B6 był tragiczną podstawką. To nawet dobrze stałem. Hetman B6 w ogóle mogłem teraz grać. To teoretycznie mogłem powtarzać. No ale to nie było złe, co zagrałem.
No hetman B6 to jest podstawka na poziomie 1000 elo, jakby tu nie ma wymówek, no po prostu zagrałem fatalnie, nie? Jakby, no tu już pozycja była posypana, jeszcze jakieś próby, gry na sztuczki. No próbowałem ile mogłem, tak? Robiłem co mogłem, żeby spróbować to uratować. No ale to było to A4. Mogłem to A4 grać. Szach. Będzie król na F8. Na F7. F8. No w każdym razie poszło od razu król na F7. I tu niestety zbałwaniłem, bo zapomniałem, że dostaję mata w dwóch. Drodzy widzowie, także nie był to za udany powrót, ale z drugiej strony po tych dwóch partiach jestem na zero, także jutro niech będzie lepsza forma. A ja wam dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentarza. No i co? Mam nadzieję, że obędzie się bez takich podstawek ciągłych i że będę grał lepiej. Dziś chcę odpalić streama, ale wy wiecie, jak to z moimi streamami jest, albo będzie, albo nie, ale zapraszam na mojego Twitcha, Bzdurekyt, link w opisie. I zapraszam też na Discorda, jeśli kogoś nie ma, bo tam macie info o filmach i streamach. Także jeszcze raz dzięki za uwagę, do usłyszenia, cześć!